Dzień dobry, to kolejny raz ja chciałbym zaapelować do nas młodych, którzy będą za 4 lata znowu decydować o tym, kto przejmie ogólnie stery w naszym państwie. I apeluję o to, by dokładnie przemyśleć swoją sytuację jako ogólnie rzecz ujmując sytuację Polski na arenie międzynarodowej, bo widzimy, co dzieje się w Turcji, co dzieje się we Francji przede wszystkim. Skrajny, że tak powiem, skrajny terroryzm zaczyna straszyć Europejczyków, a ja nie chcę mówić tutaj, że nie powinniśmy płakać po Francji, bo to jest tragedia również obywateli francuskich jako ludzi, jako rodzin ofiar, ale Francja poprzez liberalne układy z państwami arabskimi, poprzez swoje byłe kolonie i nie tylko, zaczęła masowo przyjmować imigrantów i widzimy, co się stało. Tutaj chcę powiedzieć, że istnieją w naszym środowisku partie, które już od dawna o tym mówiły, że grozi nam zalanie islamskim, że tak powiem, fundamentalizmem i widzimy, co się dzieje. A więc trzeba sobie zdać sprawę z tego, że oni mieli rację i w tej chwili widzimy, co się dzieje, że Europa z jednej strony naciska nas na przyjmowanie imigrantów, co nie jest prawdą, że że jakieś tam Komisja Europejska czy Parlament Europejski może nas zmusić do tego, byśmy przyjęli na siłę imigrantów, bo nie ma do tego absolutnie prawa. Żadna kwestia w prawie międzynarodowym nie może nas zmusić do tego, byśmy przyjmowali obcą kulturę do naszych domów i do naszych granic. Nikt nas do tego nie zmusi, to raz. Po drugie, Komisja Europejska nie może, że tak powiem, wkraczać do naszych państw, do każdego z osobna. Widzimy, że nawet sama pani Angela Merkel, która dla mnie nie różni się dużo od może Adolfa Hitlera to za mocne słowo, ale Adolf Hitler działał bronią, a ona działa pod kwestie ekonomiczne. I dużo, dużo lepiej to nie wychodzi, więc Niemcy tutaj środkową Europę nie tylko zmuszają pod kwestią zalania nas muzułmanami, a sami się zamykają już na radykalny islam. A kiedy Niemcy, że tak powiem, przyjdą po rozum do głowy i zaczną się zamykać na kwestie islamskie, zostaniemy z tym problemem sami. Więc reasumując tutaj, powinniśmy sami dojść do sytuacji, gdzie i sami zobaczyć, że takim najlepszym wyjściem z tej sytuacji jest głosowanie na partie pronarodowościowe, które które będą bronić naszych granic przed radykalnym islamem. Już dawno Paweł Kukiz powiedział takie słowa, że nie oddam ostatniej swojej koszuli, dopóki nasze polskie dzieci będą chodziły głodne. Więc mamy tu odpowiedź na takie pytanie, jak byśmy działali, gdybyśmy w tą stronę poszli. To raz, a po drugie wrócę do tematu, gdzie mieliśmy bardzo niechlujne zachowanie Rady Europejskiej i Komisji Europejskiej na temat Trybunału Konstytucyjnego, który jakby na to nie patrzeć <laughs> działał na źle i prezes Trybunału Konstytucyjnego to jest dla mnie facet niespełna rozumu, mówiąc delikatnie, bo działa jak dyktator. Z jednej strony patrząc, działa jak dyktator, bo stoi realnie po jednej stronie władzy. To raz, a z drugiej strony niszczy polskie serce narodowościowe, bo walczy z partiami narodowościowymi, które dla nas obywateli powinny być wskazówką do tego, że w Polsce dzieje się źle. I w Polsce, jeśli nie rozwiążemy Trybunału Konstytucyjnego i nie zaczniemy budować go od początku z nowymi ludźmi, to nadal będzie działo się źle, bo Trybunał Konstytucyjny, jak widać, stoi po tej gorszej stronie naszej historii, bo Trybunał Konstytucyjny pochodzi, ten Trybunał Konstytucyjny pochodzi jeszcze z czasów, gdzie polskie państwo wychodziło spod rąk Związku Radzieckiego i spod rąk władz komunistycznych, a Trybunał się <laughs> jak do tej pory nie zreformował ani o jeden milimetr.
w stosunku do społeczeństwa polskiego. Właśnie dlatego mówię, że powinniśmy spróbować, przynajmniej spróbować głosować rozsądnie na partie narodowościowe i życzyć im jak najlepiej, bo sami zobaczycie, że jeśli polski naród nie zacznie, nie pójdzie po rozum do głowy i nie zacznie myśleć, za kilkadziesiąt lat polskiego narodu już może nie być. I tu mówię z pełną stanowczością, że jeśli tak będziemy postępować, to radykalny islamizm i jakaś czarna dziura, która próbuje, czarna masoneria, która próbuje wedrzeć się do bram Polski i już je zaczyna forsować, pójdzie tak daleko, że nie będzie już odwrotu. Więc zacznijcie myśleć i przynajmniej myślcie przy urnie, na kogo głosujecie, bo może być kiedyś z państwem polskim i z naszym narodem bardzo źle. A wtedy już będzie za późno. A tutaj reasumując, takie porównanie, gdzie przez tyle lat szukaliśmy odpowiednich ludzi na odpowiednim miejscu w reprezentacji Polski. Pan Adam Nawałka <laughs> pokazał nam, że polski naród potrafi walczyć pod swoją banderą, tylko trzeba odpowiednich ludzi pod takie zadania dobierać i to samo powinno dotyczyć <laughs> polskich władz, polskiego rządu. Wiem, że nie powinno się porównywać narodu polskiego i rządu polskiego do reprezentacji Polski, bo to jest zupełnie inna bajka, ale powinniście brać przykład z tego, jak powinno się przemieniać polskie społeczeństwo i polska myśl techniczna i nie tylko. I powinniśmy iść za narodowym głosem serca i podziękować tym, którzy zniszczyli polski naród i niszczą go do tej pory. Nie mówiąc tu nic złego na temat PiSu, ale pan Jarosław Kaczyński też nie jest dobrym omenem tutaj na przyszłość polskiego narodu, bo wiemy jakiego typu jest politykiem i on już niedługo będzie musiał oddać władzę młodszym. I nawet jego spojrzenie na politykę wewnętrzną według wielu ludzi nie jest odpowiednie, więc przemyślcie sobie jeszcze raz tę sytuację i życzę wam powodzenia, bo ja też jestem człowiekiem, który ma swoje ułomności i nie chwalę się tym, ale jestem człowiekiem, który myśli o Polsce pronarodowościowo i chcę dać przykład innym. Nie chwaląc się tu, ale chciałbym jeszcze żyć w Polsce, która jest dumna ze swoich barw narodowych, jest dumna ze swojego przywiązania do godła polskiego, jest dumna z tego, gdzie leży i kto ją reprezentuje. Dziękuję bardzo. <clears throat>